Stawiam się tak, pierwszą idzie dwa, jeden.
Jak ci sobie stąd wychodzą, no to wchodzi Kornelia.
Wiedziałem, że spin-off tego serialu będzie taki śmieszny.
Cześć kochani, z tej strony Maciej Gisman, serialowy Lombardowy Maciek. Jak wiecie, przygotowywałem się ostatnio do otwarcia swojej knajpy i to nastąpi już niebawem, dlatego zapraszam Was do oglądania Lombardu i kibicowania mi, mam nadzieję.
No ja za sceną głosuję, to jest muza, to fajne.
Biedna to ją kupiłem za grosze i naprawiłem. Jak myślicie w ogóle, jakim będę szefem, jakim Maciek będzie szefem? Czy ogarnie w końcu <laughs> to swoje życie i ten biznes, na którym bardzo mu zależy? Możecie.
Bardzo.
Przed szefem, że nie wziąłem.
O rozkładzie restauracji trzeba podjąć.
Nigdy nie wiesz, z której strony, nie? To jest najbardziej frustrujące.
Nie, bo układa ci się właśnie odpowiedź, nie?
I dajcie mi jeszcze jakieś rady. Co mógłbym robić w tej knajpie, jakie organizować tam imprezy, może jakie jedzenie podawać, no i jakim być szefem, bo wiadomo, że chciałbym, moja postać Maciek chciałby być taki jak pan Kazimierz dla swoich pracowników. Także oglądajcie Lombard, do zobaczenia, widzimy się w mojej knajpie.